Siema, z tej strony Zigi dwanaście, jest ze mną Młody i Dawid.
Siemka.
Siemka.
Będziemy grali teraz w grę, którą wam Młody wytłumaczy.
Więc tak, gra nazywa się Kto pierwszy, ten lepszy. Więc tak, Dawid jedzie, my jedziemy P Z-ami jeden C, czyli ja i Ziggy. No i drugi, za, trzeci zawodnik może jechać obojętnie jakim czołgiem, to Dawid jest akurat. Jedzie M siedem, yy, staje na górze przy zamku na kwadracie pomiędzy E a F, czyli na środku jakby mapy. I my mamy do niego jak najszybciej dojechać ze swoich baz, dotknąć go, zjechać na dół i jak najszybciej ok- okupywać bazę przeciwnika. Więc jak Dawid doj...
Znalazłem fajną rampę.
<laughs> Dobra, Dawid, Dawid, jak dojedziesz, to opowiedz to.
Rampę.
trzy, dwa, jeden i start.
Ale gąska mi poszła.
No to, nie, to tobie jest niepotrzebne.
No właśnie, na mnie bardziej. My musimy, my musimy jak najszybciej.
Już jestem na górze. Zaraz dojadę.
<laughs>
Uwaga. trzy, dwa, jeden, start!
Marto, co szybko ruszyłeś?
Czemu za szybko?
Ja cię widzę.
No, widzisz mnie.
Mam X-raya.
No. Ja, zoba- ja zobaczę na...
Ej, abym teraz, ej, obym teraz w domek nie wjechał. Jak teraz w domek wjadę, to człowieku.
No to trudno, już, już nie, nie będziemy nagrywać drugi raz. Też mam dużo domów.
Ludzie, jak ja tutaj po prostu powoli jadę.
No.
Co to za czołg? Nie strzelaj! Ej, no ten dziad jest bliżej człowieku. Ty bliżej, bliżej ciebie normalnie jest.
Nie jest bliżej, to jest jedna, jednakowa odległość.
To nie jest jednakowa, ja ci mówię.
Jednakowa jest. Zobacz, po, przelicz sobie krak.
Jakie ty masz paliwo, Bartek?
Normalne, nie mam nic.
Huh.
Ja mam mało kasy w ogóle i nie miałbym za co kupić tego paliwa.
Fuck you, bitch! Nie, teraz! Kurczę.
<laughs> Jest. A ten przyhamował przy końcu, żeby kurwa.
<laughs> Żeby znowu się nie zabił. Ja nie mogę.
Jak teraz człowieku w domek wjadę, to ten domek po prostu, kurczę, nie wiem czym wyjadę i zburzę.
A ja tu wiesz, że ostatnio...
Będę szybciej niż Ziggy.
Ja to ostatnio na drifcie poszedłem. Jak nagrywaliśmy wtedy.
Jest, dobra, dobra, dobra.
<laughs> Nie wjechał w domek.
O, człowieku. Ej, ale tu takich ramp jest fajnych, tak po prostu można się skakać. Kurczę. Dobra, fuck you, bitch.
Tylko się nie, zde nie zderzmy czasami. Czasem. Krzu!
Siema.
Dawid!
Fuck you, bitch! Ej, ty masz rakietowe!
To ma rakietowe.
Ty!
Nie mam rakietowego. Chcesz, to ci nagram i ci, ci pokażę.
Fuck, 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 fuck. Czekaj.
Ale Dawid, nie wjeżdżaj czasami z nim do bazy, bo my mamy okup okupywać jak najszybciej.
Czekaj.
Całą bazę.
Jest! Ja ciebie!
Dawid, Dawid, nie wjeżdżaj.
Przecież nie wjechałem.
A. Nie, no dwa punkty.
Ja nawet mogę w Zigiego strzelać.
Nie strzelisz, strzelisz we mnie, to jest naprawdę. Koksisz?
<laughs>
Czekaj, mówię ci. Koksisz?
Umyj się.
No, no co we mnie strzelasz? No on we mnie strzelił. Czekaj, jak to je szybciej opanować? Czekaj, trzeba jakiegoś moda, kurczę, wgrać, ale no to mi nie starczy czasu. Czy może coś porozwalam, kurczę, szybciej pójdzie.
Dawid, pomóż mu. <laughs> Niech, niech ci zajedzie drogę.
Nie!
Nie no, ogółem będzie remis, ale młody szybciej dojechał. Ma rakietowe paliwo.
Nie mam rakietowego.
Masz rakietowe paliwo.
Nagrać ci, pokazać?
No i teraz właśnie wyłączysz to rakietowe paliwo.
No, rakietowe paliwo. Ciekawe, skąd ja pieniądze na to wezmę.
No.
Młody, gdzie mi bazę okupujesz, co?
Mieliśmy wchowanego bawić.
Siema, widzimy się po krótkiej przerwie yy, i wygrałem. Ha! Nie no, młody wygrał, ale Dawid go strzelał.
Nie, nie wiem. Dobra.
Dobra, no to na ten odcinek koniec.
Dawid! Ja chciałem się się...
Nara, cześć.